Na początku 2025 roku Władimir Putin wierzył, że jest gotowy odebrać Ukrainie wsparcie NATO, zwłaszcza Stanów Zjednoczonych. Donald Trump zasugerował, że Stany Zjednoczone Ameryki mogą opuścić NATO. W różnych momentach obwiniał Ukrainę o rozpoczęcie wojny z Rosją. Wszystko przebiegało zgodnie z planem Putina. Jaką różnicę zrobiło 9,5 miesiąca? Odmowa Putina, by zgodzić się na warunki pokoju, sprawiła, że Stany Zjednoczone Ameryki ponownie zbliżyły się do NATO. A teraz NATO stawia wszystko na Ukrainę. Rosja nie przetrwa tego, co nadchodzi, bo Ukraina otrzyma wszystko, czego potrzebuje do obrony. 15 października sekretarz generalny NATO Mark Rutte przemawiał na konferencji prasowej po posiedzeniu Rady NATO-Ukraina. Tam Rutte powiedział zgromadzonym dziennikarzom, że ponad połowa członków NATO zgodziła się wesprzeć program Prioritized Ukraine Requirements List, czyli Prioritized Ukraine Requirements List, który został stworzony, aby kierować wsparcie do Ukrainy. W ramach tego programu sojusznicy NATO przekazują pieniądze, które Ukraina może następnie wykorzystać do zakupu określonej broni produkcji amerykańskiej. Według Ukrainy potrzebuje tego, by zadać maksymalne straty siłom Putina. Prosta zmiana w pomocy wojskowej bardzo pomaga Ukrainie. Mimo obowiązujących ograniczeń Stany Zjednoczone Ameryki nie planują wkrótce sprzedaży Ukrainie myśliwców F-35. Na przykład Pearl twierdzi, że Ukraina nie jest już zależna od sojuszników przekazujących jej wsparcie. Ukraina może sama wybierać, czego potrzebuje. Dzięki Pearl sojusznicy NATO wpłacają środki do wspólnej puli, z której Ukraina korzysta w razie potrzeby. Wracając do Ruttera, powiedział dziennikarzom, że liczba sojuszników NATO wpłacających do Pearl wzrosła z 6 do ponad połowy. NATO liczy 32 członków, z czego ponad 16 uczestniczy w programie. Rutte nie wymienił członków NATO, którzy brali udział, choć może nie było to konieczne. Kilka państw NATO już ogłosiło zamiar wsparcia Pearl przed ogłoszeniem Ruttera. 15 października Finlandia i Szwecja, nowe kraje NATO, zadeklarowały chęć zakupu amerykańskiej broni w programie PEARL dla wsparcia Ukrainy. Oba kraje dołączyły do NATO w czasie wojny na Ukrainie, kończąc dekady neutralności. I teraz starają się zrobić wszystko, co w ich mocy, aby pomóc Ukrainie powstrzymać Rosję. ABC News informuje o wypowiedziach kluczowych ministrów w fińskim i szwedzkim rządzie. Antti Häkkänen, który jest ministrem obrony Finlandii, powiedział, że Finlandia zdecydowała się dołączyć do Pearl, ponieważ uważamy, że kluczowe jest, aby Ukraina otrzymała krytyczną broń ze Stanów Zjednoczonych. Häkkänen zauważył też, że Finlandia udzieli pomocy wojskowej niezależnie od Pearl. To oznacza, że Ukraina wkrótce skorzysta z fińskiej broni, a także z tej, którą może kupić od Stanów Zjednoczonych. Dzięki Finlandii szwedzki minister Pål Jonson powtórzył słowa fińskiego ministra obrony. To jest teraz kluczowe, ponieważ widzimy niewłaściwy kierunek, jeśli chodzi o wsparcie dla Ukrainy, że ono maleje, a chcielibyśmy zobaczyć większe zaangażowanie, dodał Jonson.
Szwedzki minister obrony komentuje doniesienia o znacznym ograniczeniu pomocy wojskowej dla Ukrainy, o czym szerzej powiemy później. A więc Finlandia i Szwecja są wśród tych ponad 16 krajów, jest też kilku innych potwierdzonych darczyńców. Newsweek podaje, że Ukraina ujawniła kilku innych darczyńców Perla, m.in. Islandię, Belgię, Luksemburg, Łotwę, Litwę i Estonię. Wezmą udział w piątym i szóstym pakiecie Pearl dla Ukrainy. Wszyscy ci członkowie są nowi, jak zaraz zobaczysz. Możesz jednak zauważyć wyraźny brak kilku głównych potęg militarnych Europy, takich jak Francja, Niemcy i Wielka Brytania. Z tych trzech Niemcy są jednym z darczyńców. W sierpniu kraj zapowiedział sfinansowanie pakietu PERL dla Ukrainy za 500 milionów dolarów, stając się jednym z jego pierwszych darczyńców. To wskazuje, że jedno z wymienionych przez nas sześciu państw nie jest częścią oryginalnej szóstki, ale należy do rozszerzonej grupy 16 plus Francja i Wielka Brytania, jako jedyne poza Stany Zjednoczone Ameryki, mocarstwa nuklearne NATO, nie wsparły jeszcze programu PEARL. Możemy być świadkami zmiany, jeśli znajdą się wśród tych 16 plus, o których wspomina Rutter. Oryginalną szóstkę, o której mówił Rutter. Niemcy już omówiliśmy. Wcześniej w programie PEARL uczestniczyły Niderlandy jako jego pionier. Niderlandy przekazały 578 milionów dolarów na pierwszy pakiet PEARL. Dania, Szwecja i Norwegia wspólnie zaoferowały 495 milionów dolarów na drugi pakiet. Niemcy przekazały 500 milionów dolarów jako trzeci pakiet, a Kanada uzupełniła oryginalną szóstkę swoją własną darowizną w wysokości 500 milionów dolarów. To nieco ponad 2 mld dolarów od sześciu państw. Ponieważ teraz prawie trzykrotnie więcej krajów jest częścią PEARL, Ukraina będzie liczyć na kilka miliardów więcej. Stany Zjednoczone uczestniczą w PEARL, dostarczając broń kupowaną przez tę platformę. Jednak wydaje się, że nie wydały żadnych własnych pieniędzy na tę broń, przynajmniej w ramach tego programu. Amerykański sekretarz wojny Pete Hegseth, który wcześniej był sekretarzem obrony przed zmianą nazwy, zasugerował również, że rozszerzenie programu PEARL może mieć ogromne znaczenie dla wojny na Ukrainie. Naszym oczekiwaniem dzisiaj jest, aby więcej krajów przekazywało jeszcze więcej, aby kupowały jeszcze więcej, by zapewnić Ukrainie możliwość doprowadzenia tego konfliktu do pokojowego zakończenia. Newsweek podaje, że Hegseth stwierdził, to wydaje się być zgodne z podejściem pokoju przez siłę, które Hegseth zazwyczaj popiera. Jeśli wszystko pójdzie dobrze z rozszerzonym Perlem, Ukraina wkrótce otrzyma dużo siły. To pokazuje, jakie systemy Ukraina prawdopodobnie kupi dzięki nowym darczyńcom Perla. Brak jednoznacznej odpowiedzi. Możemy jednak wysnuć pewne założenia na podstawie rodzajów broni, których Ukraina w przeszłości twierdziła, że potrzebuje więcej.
Wiemy, że wcześniejsze wkłady Pearl umożliwiły Ukrainie zdobycie pocisków przechwytujących, które może wykorzystać w swoich systemach obrony powietrznej Patriot, a także pocisków, które może wystrzeliwać z High Mobility Artillery Rocket System. Kolejne wkłady mogą umożliwić zakup dodatkowych pocisków i systemów do ich wystrzeliwania. Jednak Ukraina potrzebuje także innych rodzajów broni. Minister obrony Denis Szmial przedstawił je w poście na Facebooku 15 października po ogłoszeniu Ruttera. Oprócz podziękowań dla nowych darczyńców Pearl, Szmial wspomniał o amunicji do obrony powietrznej. Jednak jeśli chodzi o systemy inne niż te dwa, które wymieniliśmy, tej zimy pilnie będziemy potrzebować pocisków przechwytujących, systemów obrony powietrznej oraz rakiet przeciwlotniczych, ziemia-powietrze do systemów Norwegian Advanced Surface to Air Missile System, Infrared Imaging System, Tail Thrust, Vector Controlled samolotów, F-16 i innych, zauważa minister obrony Ukrainy. Zima zacznie się za półtora miesiąca. Może ten komentarz pokazuje, na co pójdą nowe środki z Pearl. Szmial podkreślił, że Ukraina potrzebuje większych inwestycji w rozwijającą się armię dronów oraz jak najwięcej systemów artyleryjskich i pocisków. Nadal podkreślamy konieczność przekroczenia 4 mld dolarów. W 2026 roku wyprodukujemy 20 milionów dronów, jeśli partnerzy zapewnią finansowanie. Nasze drony i pociski pozwalają nam asymetrycznie odpowiadać na rosyjskie ataki, napisał Szymial na Facebooku. Porusza ważną kwestię. Zdolność Ukrainy do budowy dronów nie równa się faktycznej liczbie produkowanych rocznie. Ukraina mogłaby budować więcej, lecz brakuje jej środków finansowych. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zwrócił na to uwagę już w czerwcu. Business Insider podaje, że Zełenski twierdzi, iż Ukraina może produkować 8 mln dronów rocznie, jeśli otrzyma dodatkowe fundusze. Liczby się różnią. Zełenski mówi o 8 mln rocznie, a Szmyhal o 20 milionów. Minister obrony Ukrainy nie twierdzi, że zbudują 20 milionów dronów rocznie, więc podaje liczbę możliwą do osiągnięcia w kilka lat. Przekaz pozostaje taki sam. Pearl mógłby wesprzeć Ukrainę w produkcji większej liczby dronów, być może z pomocą Stany Zjednoczone Ameryki. Szmial zauważa, że Ukraina potrzebuje więcej dalekosiężnych pocisków artyleryjskich, co podkreśla jako ciekawą uwagę. Minister obrony Ukrainy podkreśla, że europejscy sojusznicy mogą pomóc także poza Pearlem, co będzie miało duże znaczenie dla Ukrainy. Prosimy partnerów o współfinansowanie 60 miliardów dolarów, czyli połowy planowanych kosztów. Najlepiej, by europejscy partnerzy przekazali minimum 0,25% produkt krajowy brutto na pomoc wojskową dla Ukrainy. Można też rozważyć pożyczkę z zamrożonych aktywów Rosji. Mial powiedział, zanim zakończył swój wpis kolejnym podziękowaniem dla państw NATO, które teraz dodały swoją siłę do Pearl. Dla części osób ta prośba może wydawać się chciwa, ale ma sens dla rozwoju ukraińskiego przemysłu obronnego. We wrześniu prawie 60% broni, której Ukraina używa w wojnie z Rosją, To żołnierze i inny sprzęt. Szmyhal może prosić europejskich członków NATO, aby spojrzeli tutaj w przyszłość. Wspieranie Ukrainy teraz, przy jej rosnącym budżecie obronnym, może być postrzegane jako inwestycja. Jeśli Ukraina odniesie sukces w walce z Rosją, stanie się tak częściowo dlatego, że będzie miała znacznie większy przemysł obronny, który potem będzie mógł zaopatrywać jej europejskich sojuszników w latach po wojnie. Zainwestuj, by pokonać Rosję teraz i wzmocnić wspólną obronę przed jej agresją w przyszłości. Jest jeszcze jedna broń, Pearl, o której nie wspomnieliśmy, a która budzi zainteresowanie wielu osób. Pojawiły się sugestie, że Stany Zjednoczone mogą przekazać je Ukrainie w odpowiedzi na odmowę Putina co do warunków pokoju. Według RBC Ukraina Trump stwierdził, że decyzja w sprawie tej broni została już de facto podjęta. To także broń, która sprawiła, że Kreml ogłosił, iż jej wprowadzenie do wojny byłoby poważnym ciosem dla relacji między Stanami Zjednoczonymi a Rosją. Tą bronią są pociski Tomahawk. A jako broń produkcji amerykańskiej, Ukraina mogłaby teoretycznie zakupić te pociski poprzez program Pearl, zakładając, że Stany Zjednoczone wyrażą na to zgodę. Na razie nie podjęto ostatecznej decyzji, choć w niektórych kręgach panuje cicha pewność, że Stany Zjednoczone dadzą zielone światło. Trump publicznie ciągle mówi być może lub może zrobię. Ale jeśli wierzyć RBC Ukraina, decyzja jest praktycznie podjęta. Reakcja Rosji i słowa Zełenskiego, że tomahawki zmuszą Rosję do otrzeźwienia, sugerują, że decyzja zapadła na korzyść Ukrainy. Tomahawki mogą być przełomowe, zwłaszcza dla skuteczności ukraińskich ataków dalekiego zasięgu na rosyjską infrastrukturę energetyczną. Według British Broadcasting Corporation te potężne pociski mogą przelecieć do 1500 mil. To oznaczałoby, że Moskwa znalazłaby się w zasięgu ognia, gdyby Ukraina zdecydowała się bezpośrednio zaatakować stolicę Rosji. To wszechstronne pociski, które można wystrzeliwać z okrętów, okrętów podwodnych lub lądu, choć dwie pierwsze opcje raczej nie dotyczą Ukrainy z powodu słabej marynarki. Jednak według New York Times najnowsza wersja kosztuje około 25 milionów dolarów za pocisk, więc Tomahawki byłyby przystępnym dodatkiem do Pearl. Teraz, gdy program liczy ponad 16 członków, musimy poczekać na decyzję Stanów Zjednoczonych w sprawie tych pocisków. Nawet jeśli Ukraina nie dostanie kolejnych Tomahawków, ogłoszenie Ruttera oznacza, że otrzymała to, na co czekała od powstania Pearl. Przed posiedzeniem Rady Ukraina-NATO, na którym ogłoszono nowych członków Pearl, pojawiło się więcej członków. Kijowski Post poinformował, że Rutter chciał naciskać na sojuszników z NATO, by wsparli inicjatywę podczas spotkania. I jednym z tematów, które będziemy omawiać, jest nowy program, który uruchomiliśmy dopiero w sierpniu. Program, w ramach którego Stany Zjednoczone ponownie dostarczają Ukrainie niezbędne śmiercionośne i nieśmiercionośne wsparcie wojskowe, opłacane przez sojuszników. Już zadeklarowano 2 miliardy na przygotowania do Rady. Sądzę, że dziś dołączą kolejne kraje.
Rutte miał rację. Pearl liczy już ponad 16 uczestników i prawdopodobnie kolejni członkowie NATO wkrótce dołączą. Jeśli europejscy giganci, tacy jak Francja i Wielka Brytania, wesprą tę inicjatywę, Rosja będzie przerażona. Może nawet nie przetrwać tego, co nadejdzie. Sprawdźmy, co to oznacza dla wojny. Rozszerzenie Pearl jest świetne dla Ukrainy z tego punktu widzenia. Program ten rozwiązuje problemy, jakie Trump i jego administracja mieli ostatnio z NATO. Podczas szczytu NATO w Brukseli w 2018 roku Trump wyraźnie pokazał, że Stany Zjednoczone Ameryki nie popierały ówczesnego kierowania NATO. Jak podaje Politico, podczas pierwszej kadencji Trump groził całkowitym wycofaniem Stanów Zjednoczonych z NATO. Jeśli inni członkowie organizacji nie zwiększyliby wydatków na obronę, Trump miał rację. Stany Zjednoczone będą największym wydawcą na obronność w NATO, także w 2025 roku. Różnica między wydatkami Stany Zjednoczone Ameryki a resztą NATO była do niedawna ogromna. Podkreśla to artykuł z lipca 2024 roku opublikowany przez Atlantic Council, który ujawnia: tylko kilku członków NATO osiągało wyznaczony przez organizację cel 2% produkt krajowy brutto na obronność. Rok przed inwazją Putina na Ukrainę poziom 2% osiągały tylko Polska, Stany Zjednoczone Ameryki, Grecja, Łotwa, a Litwa była blisko tej granicy. Pozostali byli znacznie słabsi, co bardzo złościło Trumpa. Trump nadal naciskał na wyższe wydatki NATO podczas swojej drugiej kadencji od 2025 roku. Według Rady Atlantyckiej do tego czasu 23 państwa NATO osiągały lub przekraczały cel 2% produkt krajowy brutto. Ale Trump chciał więcej i to dostał. Od 27 sierpnia NATO oficjalnie ogłosiło, że wyznaczy nowy cel. 5% produkt krajowy brutto każdego członka ma być przeznaczane na obronność. Stany Zjednoczone pod rządami Trumpa, zadowolone z uczciwego podziału wydatków w NATO, znów chętniej współpracują z sojuszem, by wesprzeć Ukrainę. Pearl to najbardziej widoczny sposób, w jaki Stany Zjednoczone to robią. Putin uznaje powrót Stany Zjednoczone Ameryki do NATO za fatalną wiadomość na większość 2025 roku. Putin wierzył, że może tak podzielić NATO, by straciło znaczenie wobec Ukrainy. Budowanie bliższych relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Putin mógł przekonać Trumpa, że opuszczenie NATO to dobra decyzja, co wydawało się częścią planu. Putin przelicytował w negocjacjach pokojowych, a nowe oświadczenie Rutte pokazuje mu, że NATO zjednoczyło się przeciw rosyjskiej agresji na Ukrainę. Stany Zjednoczone jako pojedynczy kraj również wydają się wspierać Ukrainę w stopniu, w jakim nie robiły tego na żadnym innym etapie drugiej kadencji Trumpa jako prezydenta. W ostatnich miesiącach Trump groził sankcjami wobec Rosji, choć nie wprowadził ich w życie. Kwestia Tomahawków to kolejny przykład, jak Stany Zjednoczone wykorzystują swoje wpływy, by nakłonić Putina do negocjacji. Stany Zjednoczone Ameryki wiedzą, że Rosja nie chce, by Ukraina miała tomahawki i używają tego jako dźwigni. Groźby Stany Zjednoczone Ameryki wobec Rosji, wspierające Ukrainę, pojawiały się nawet w dniu, gdy Rutte ogłosił rozbudowę Pearl. W tym samym przemówieniu poparł Pearl i naciskał na europejskich członków NATO, by wydawali więcej. Hegseth powiedział, że Stany Zjednoczone są gotowe nałożyć koszty na Rosję za jej ciągłą agresję, jeśli wojna się nie zakończy. Wszystko to będzie muzyką dla uszu Ukrainy. Posiadanie takiego bezpośredniego wsparcia ze strony Stanów Zjednoczonych, utrwalonego w programie takim jak Pearl, oznacza, że Ukraina nie musi się już martwić o wzloty i upadki, które charakteryzowały jej relacje z Ameryką w pierwszej połowie 2025 roku. Niemniej jednak pozostają kwestie do przezwyciężenia. Niektórzy zwrócą uwagę, że Pearl to program, który przynosi korzyści Stanom Zjednoczonym, nawet jeśli wspiera Ukrainę. Będą mieli częściowo rację. W ramach programu Pearl Stany Zjednoczone de facto otrzymują zapłatę za wysyłanie broni do Ukrainy, a pieniądze na ten cel pochodzą od europejskich sojuszników Ukrainy. To pewnego rodzaju kompromis, który pozwala Stanom Zjednoczonym wysyłać zaawansowaną broń, której Rosja najbardziej się obawia, bez konieczności sięgania do własnej kieszeni. To korzystny interes dla Stanów Zjednoczonych, a dla NATO umowa wzmacniająca relacje członków. Dla kraju, który kiedyś wydawał się być o krok od wycofania się z tej organizacji, drugą kwestią jest to, że nawet z Pearlem Ukraina potrzebuje więcej pieniędzy. Mial wyraźnie to zaznaczył w swoim poście na Facebooku. I faktem jest to, że Ukraina otrzymywała tego lata mniej pomocy wojskowej niż w jakimkolwiek innym momencie w 2025 roku. Instytut Kiloński, monitorujący pomoc dla Ukrainy, zwrócił na to uwagę w artykule z 14 października. Zauważył, że w miesiącach lipcu i sierpniu nastąpił gwałtowny 43% spadek pomocy wojskowej w porównaniu z pierwszą połową 2025 roku. Pomoc cywilna pozostaje na wysokim poziomie, jak podaje źródło. Możliwą przyczyną tego jest fakt, że europejscy członkowie NATO wyczerpali swoje zapasy sprzętu rezerwowego. To utrudnia im dalszą pomoc, gdy próbują zachować własną siłę. Bez względu na przyczynę, pomoc wojskowa zmalała. Pearl częściowo pomoże rozwiązać ten problem. Dzięki ponad 16 darczyńcom Ukraina widzi przyszłość, gdzie potrzebna amerykańska broń do walki z Rosją będzie dostępna. Nic nie poszło zgodnie z planem Putina. Ale to, co idzie zgodnie z planem, przynajmniej według Kremla, to katastrofalne straty, jakie Rosja ponosi na Ukrainie. Dowiedz się, jakie są te straty i dlaczego Rosja wydaje się tak chętna, by je zaakceptować w naszym filmie. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj The Military Show, by śledzić najnowsze działania NATO przeciw Rosji. Dziękuję za oglądanie.